Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Gothic 3. Kończymy tam, gdzie zaczęliśmy. Znaczy zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Kurwa, mikrofon mi ciągle spada. Tak, spierdalaj stąd. Jest gitara.
Pokaż mi swoje towary.
Hyc. Teleportacja. Zobaczmy, co my tu mamy. Zabij ogry, to nie.
Nie chcemy tu awantur. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Niczego nie chce z nami gadać. Hyc.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Hej, nieznajomy. Słyszałeś coś o buntownikach z Nemory?
Co wiesz o Nemorze?
Nemora to obóz buntowników na zachodzie. Ci goście są naprawdę dobrze zorganizowani.
Czego chcesz od buntowników?
Byli tu kilka dni temu. Z chęcią poszedłbym z nimi. Mam już dość pracy na tej farmie. Lepiej żyć na wolności niż w orkowej niewoli.
Wiesz, gdzie leży Nemora?
Byłem kiedyś w tamtej okolicy. Obserwowałem buntowników przez wiele dni, ale nigdy nie miałem odwagi, żeby im się pokazać. I bardzo tego żałuję. Nie wrócę tam już więcej sam.
Co robisz na mojej farmie? Jeśli przybywasz po daninę, możesz o niej zapomnieć. Buntownicy wszystko splądrowali, nie ma już nic, co mógłbyś zabrać.
Buntownicy zaatakowali bezbronnych obywateli?
Te obiboki chowają się po lasach, żeby uniknąć uczciwej pracy.
Chyba ci nie przeszkadza, że kręcą się tu orkowie.
Jest mi obojętne, dla kogo pracuję. Dla królów lub orków żadna różnica. Krainy centralne zawsze mają jakiegoś władcę.
Jak zapłacicie orkom daninę, jeśli nic wam nie zostało?
Na razie orkowie mają inne zmartwienia. O ile mi wiadomo, długo tu nie zostaną. Wkrótce asasyni wszystko przejmą, a wtedy karty zostaną rozdane ponownie.
Asasyni chcą przejąć krainy centralne?
A co ja tam wiem? W każdym razie widziałem tu ostatnio więcej asasynów niż orków. Pustynia Warant zaczyna się niedaleko stąd, na południu. Sam zobacz, jakie wspaniałe budynki tam wznieśli. Nie wierzę, że orkowie pozwalają im robić to, bo ich lubią. Sądzę, że orkowie się ich boją.
Co z daniną?
Mówiłem ci już, że zaatakowali mnie buntownicy.
Nonsens. Buntownicy atakują orków albo ich najemników, ale nie farmerów.
Skoro tak twierdzisz, 2 dni temu buntownicy przybyli tu z zachodu. Ich przywódca nazywał się Hengli albo coś w tym stylu. Przetrząsnęli całą moją farmę i zabrali wszystko, co tylko znaleźli.
Gdzie Hengli zabrał twoje złoto?
Wrócili na zachód, skąd przyszli.
Pokaż mi swoje towary.
Wytrychy mam, także... Co tu mogę ci jeszcze sprzedać? Dobra. Woda. Dawaj siano jakieś.
Podobno buntownicy zaatakowali farmę Farmona.
Co z tego? Mnie tam nie zrobili żadnej krzywdy.
Rozumiem.
Na razie nigdzie z nim nie pójdę. A za to kurwa pójdziemy na kolejną z farm. Zobaczmy, jak kurwa działa kula ognia.
Nie najgorzej. Nie najgorzej. Ale przycięło. Nie. Wow. Taka tam jaskinia. Nic ciekawego. Dobra. Jak z reputacją w Trelis? 68. Nieźle. Tutaj jest złodziej, z którym zapomniałem wcześniej porozmawiać, jak tu byliśmy, dlatego się musiałem wrócić.
Więc to ty okradłeś farmera Farmona.
Naprawdę? Przecież przez to nie zbankrutuję.
Jesteś zupełnie pozbawiony sumienia. Podoba mi się to.
Nie wyglądasz mi na świniopasa.
Ty też nie. Czego tu szukasz? Chcesz opróżnić farmę?
Czemuż to miałbyś się o to martwić?
Chyba masz rację. Mówię ci jednak, wiele tu nie można złowić. Jeśli chcesz kraść, większy łup zdobędziesz na orkach w Trelis. Uwierz mi, wiem, o czym mówię, mały.
Rozumiem.
Gdzie najlepiej pozbyć się trefnego towaru?
Na zachód stąd, w Nemorze, znajdziesz niejakiego Dudleya. Kupi od ciebie skradzione dobra.
O, to ten, co kurwa napadł wcześniej na farmę.
Gdzie zdobyć coś naprawdę cennego?
Szaman Kamak z wykopalisk w Trelis ma artefakt. To musi być jakieś źródło mocy. Nie zaszkodzi, jeśli je straci.
Wcześniej czy później splądruję zamek w Trelis.
Nieźle. Jeśli ci się to uda, może pokażę ci kilka sztuczek. No dobra, tylko nie daj się złapać orkom.
Będziemy, jak się uda kurwa ukraść to będzie nauczyciel. Kufer.
Najpierw sobie zapalę.
Lepiej sobie zapal najpierw. Dobra, robimy teleportację. I okradniemy kurwa skarbiec.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No pewnie, że mam.
Wiem, co.
Wbija jak do siebie.
W ogóle nie powinno nas tu być.
Złamany.
Ręka, której karmi, pięść, która ich bije.
Złamany.
Mory same sobie zawiniły.
O.
Zdobywa się w bitwie.
Pierścienie many się przydadzą.
Wola Kana.
Teraz się spruje ork.
Stać! Zginęło parę cennych rzeczy. Wiesz coś o tym?
Nie.
Mamy cię na oku. Stać! Ani kroku dalej!
Honor zdobywa się w bitwie.
Kurwa.
Co to za budowla?
Spotyka się tu rada wojenna naszego pana, Waka.
No to ostro. Miecz mu oddałem. No jo. I znowu wracamy na farmę. Wow, co to za dym był, kurwa.
Nakopcili tak.
Wyczyściłem zamek w Trelis.
<laughs> Orkom się to na pewno nie spodoba. Jeśli chcesz, pokażę ci kilka sztuczek.
No raczej.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Brak ci doświadczenia.
Aha. Kurwa. Tego szamana trzeba kurwa okraść. Mogę go pobić albo okraść, wolę go okraść. Ale to już w następnym materiale. Zapraszam do komentowania, zostawienia oceny i subskrybowania kanału. Elo.